Nie wolno ci podchodzić do uwodzenia w sposób logiczny. Witam. Ogólnie muszę ci powiedzieć coś bardzo ważnego, co być może wywróci do góry oczami twoje uwodzenie, twoje pojęcie pojmowania uwodzenia. I wielu, nazwijmy to mężczyzn, coachów, trenerów, ludzi życiowych, no podchodzi do uwodzenia w taki sposób logiczny, zero-jedynkowy. I to jest najgorsza możliwa metoda. Jest wiele gdzieś tam e, teorii i tak dalej, że no kobieta gdzieś tam jest atrakcyjna do tego i ty jesteś atrakcyjny dopiero gdzieś tam od dwudziestego piątego, trzydziestego roku życia, wtedy będziesz mógł mieć dużo młodsze, e, że te już się będą starzały, więc one dlatego wchodzą w związki, w relacje, dziecko i tak dalej, i tak dalej, natury się nie oszuka i tak dalej, i tak dalej, że musisz mieć dużo pieniędzy, hipergamia, że musisz być tym takim co tego i tak dalej. I to jest taka pułapka, to jest pułapka, bo jasne, wiele rzeczy z tych będzie się zgadzało, ale oczywiście nie będzie się zgadzało na wszystkie dziewczyny, rozumiesz? To nie jest tak, że jeśli przykładowo jesteś najbardziej atrakcyjny w wieku trzydziestu lat, to nie możesz podrywać dzie- dziewczyn w wieku przykładowo piętnastu lat w podstawówce i tak dalej. No nie, no, no, no to, to jest takie bez sensu. Nie możesz postrzegać uwodzenia jako coś zero-jedynkowego, logicznego, że przykładowo dopiero jak będziesz miał pieniądze, albo jak jesteś biedny, jak jesteś gdzieś tam, to nie możesz mieć dziewczyny i musisz poczekać, bo teraz w tym wieku nie jesteś atrakcyjny i tak dalej. Poczekaj gdzieś tam do trzydziestki, wtedy będziesz sobie mógł brać osiemnachy, dziewiętnachy i wtedy będziesz żył i tak dalej. No nie, no zobacz, ile ty życia zmarnujesz wtedy, no nie? No nie, powiem ci, ja naprawdę już w podstawówce gdzieś tam podrywałem dziewczyny, chodziłem nawet na szkolne dyskoteki, brałem dziewczynę za rękę, tańczyliśmy i tak dalej, jakieś tam e, karteczki dostawałem, czy chcę z dziewczyną chodzić i tak dalej. I widzisz, to były dziewczyny, które są w moim wieku i tak dalej, i tak dalej. I widzisz, gdybym gdzieś tam kierował się tym, że no, e, muszę gdzieś tam e, mieć e, zdolność finansową, czy coś tam i tak dalej, hipergamia i tak dalej, i tak dalej, no to widzisz, ja bym dopiero zaczął uwodzenie tak naprawdę przed śmiercią, no nie? No bo wtedy tak naprawdę byłbym najbardziej atrakcyjny, gdzie na koncie jest milion i tak dalej, i tak dalej, no nie, no to jest bez sensu. Rozumiesz, to jest bez sensu. Okej, okay, są dziewczyny, które będą zawsze na starszych facetów gdzieś tam patrzyły i tak dalej, i tak dalej, że starszy, atrakcyjniejszy, umysł mężczyzny wolniej się rozwija, to jest normalne, wiesz, to jest normalne, tak, ale pamiętaj, że jest dużo dziewczyn, które są w twoim wieku, które na przykład jest o rok od ciebie młodsza, o dwa, i na przykład jesteś w podstawówce, w liceum i tak dalej i stary, no nie ma w tym nic złego, żeby sobie podbijać, atakować, yy, yy, podrywać, spotykać się z tymi dziewczynami, rozumiesz? Nie ma w tym nic złego. Nie ma w tym nic złego, stary, i gwarantuję ci, że jak pójdziesz do szkoły i tak dalej, zobaczysz, że są jakieś e, pary, nawet w podstawówce są dziewczyny, które mają chłopaków, całują się, uprawiają seks i tak dalej i gdyby tamci goście czekali na to, aż osiągną tego, no to widzisz, takiego czegoś by nie było, rozumiesz? Dlatego nie skupiaj się na jakimś zero-jedynkowym wyliczaniu czy coś tam, jasne, to może być prawda i tak dalej, i tak dalej, ale powiem ci, do kobiet nie wolno podchodzić w taki sposób logiczny. Widzisz, wiele osób też, którzy mnie słucha, e, podchodzi do dziewczyny z takimi moimi metodami, wiesz? Tylko że widzisz, jedna metoda zadziała, a druga po prostu ci wszystko zepsuje. Ja już dzisiaj kieruję się mega wyczuciem, rozumiesz? Ja już dzisiaj kieruję się mega wyczuciem i to nie jest tak, że wszystkie dziewczyny gdzieś tam e, chcą bad boya i tak dalej. Są dziewczyny, które chcą takich, wiesz, gości miłych, w porządku. Są dziewczyny, które chcą takich złych, niedobrych i tak dalej. I widzisz, wszędzie jest równowaga, wiesz? I ja kalibruję, ja kalibruję, ja podchodząc do dziewczyny e, mniej więcej widzę, jaki to jest typ i tak dalej, dwa, trzy słowa, jak ona się na mnie patrzy. Widzisz, dziewczyna, na przykład podchodzę do niej e, i ma związane włosy, wiecie, idzie taka kita i tak dalej, ja z nią chwilę gadam i nagle ona bierze za ten kucyk, ro, ro, rozwala go, ma nagle, wiesz, co z tego, że nie wymyła, że brudne, że coś tam, ale ona ten kucyk potrafi, wiesz, jak, jak, jak w takim jakimś spocie reklamowym, że ona po prostu ten kucyk potrafi, wiesz, ściągnąć, yy, machnąć tymi włosami przed sobą i tak dalej i to już jest mega oznaka zainteresowania, to oznacza, że moja e, mechanika, moje działanie jest dobre i ja nie będę tutaj nic zmieniał, ja nagle nie będę zmieniał się w jakiegoś, nie wiem, miłego, czy dobrego, czy złego, czy tego, po prostu jeśli podszedłem i to zadziałała, zadziałało i ona teraz mi chce pokazać swoją atrakcyjność, jakieś znaki, czasem jest tak, że widzisz, dziewczyna zapięta jest cała w płaszczu czy w kurtce, gadasz z nią, ona nagle rozpina to, no nie? Rozpina, bo chce ci pokazać swoje e, piersi i tak dalej, wiesz co chodzi, czasem jest tak, że może lekko się odkręca, wiesz co chodzi, jakieś tam krzyżuje nogi, lekko ci tyłek pokazuje, wiesz co chodzi, żebyś zobaczył i tak dalej. Wiesz, to są normalne oznaki, ja wtedy widzę, rozumiesz? I ja wtedy widzę, że jest wszystko dobrze i po prostu moja, jakby to powiedzieć, technika, którą teraz stosuję, jest dobry, rozumiesz? W momencie, gdybym kierował się tak zero-jedynkowo, to tak naprawdę nic bym no, nie ogarnął. Widzisz, ja kiedyś na przykład wychodziłem z kumplem gdzieś tam na streeta i tak dalej, ja jakiś tam zastosowałem tekst, który sam wymyśliłem, rozumiesz? Który sam wymyśliłem i on zadziałał, no nie? Bo on był taki oryginalny i tak dalej, fajny tekst. E, I powiem ci tak, i powiedziałem o tym tekście, opowiedziałem historię kumplowi i on zaczął ten tekst stosować i żadna dziewczyna nie chciała z nim gdzieś tam, wiesz, gadać, no nie? Bo widzisz, u mnie to jest taki freestyle, rozumiesz? U mnie to jest, jakby powiedzieć, ja nie wiem, co ja jeszcze powiem do dziewczyny. W momencie, gdy podchodzę, to wszystko się samo buduje, rozumiesz? Bo odpowiedzi. Więc widzisz, ja już działam z takim doświadczeniem, wyczuciem, rozumiesz? I wiesz, i też miałem sytuacje, w których podchodziłem do dziewczyny, e, na przykład mówiłem, o tutaj mam pieniądze, tutaj mam tego i to nie wchodziło, rozumiesz? Pomimo tego, że według gdzieś tam pewnych praw, schematów, y, osób logicznych, które w tym siedzą, powinno to wejść. Bo hipergamia, bo tego i tak dalej, tymczasem nie weszło. Rozumiesz? Dzisiaj naprawdę mam coraz większą, nazwijmy to, e, skuteczność, bo do każdej dziewczyny podchodzę indywidualnie. Rozumiesz? Dlatego masz tutaj tyle tych podcastów, żeby je słuchać, by kalibrować, rozumiesz? Kalibrujesz. Do jednej dziewczyny powiesz cześć, zadziała, do drugiej powiesz siema, zadziała, do trzeciej powiesz e, spadaj i zadziała, rozumiesz? Mniej więcej musisz widzieć, jaki to jest typ dziewczyny. Jak to jest taka dziewczyna, co siedzi cały dzień na ulicy, wiesz co chodzi, taka pato dziewczyna, no to dla niej będziesz musiał być taki troszkę, jakby to powiedzieć, taki, takim patusem, no nie? Powiesz, chodź tu, zatrzymaj się. No, o co ci chodzi, co chcesz, no nie? Fajna jesteś. Ho, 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 i co z tego, no nie? Siadaj, chodź tu. Rozumiecie? Z nią trzeba tak bardziej dominować, bo ona siedzi w takich kręgach, że tam po prostu są same, nazwijmy to patusy i tam każdy do siebie e, się odzywa w taki sposób, wiesz o co chodzi. Ją trzeba tak trochę przycisnąć, no nie? Ona, ja mówię, daj numer. No ja nie daję numerów obcym, no nie? Co nie dajesz? Nie jestem obcym, no nie? I ona, no jak, no jak się nazywa? Wiesz, rozumiecie, z nią jest taka gadka bardziej taka, mówię, ja znam ten typ dziewczyn i to jest taki mój ulubiony typ, bo ja też jestem z ulicy, wiesz co chodzi, ja wiem jak z takimi laskami gadać, no nie? Ale widzisz, podejdziesz do takiej dziewczyny, która mieszka w domu, wiesz co chodzi, taka bogata rodzina, e, dzielnica i tak dalej, to ona może być taka inna, tam podejdziesz, hej, cześć, ładnie wyglądasz i ona, o, dziękuję i tak dalej, wiecie o co chodzi, z nią trzeba będzie tak spokojniej, no nie? No nie powiesz jej jak do Karyny, no nie? No bo to ona się spłoszy, rozumiesz? I cała gdzieś tam mechanika działania właśnie na tym polega. Na pocieszenie powiem ci, że jest, typy dziewczyn są powtarzalne, rozumiesz? Ich nie jest dużo.
Ich nie jest dużo, jednak no widzisz, nie możesz się kierować, bo są laski, które naprawdę nie będą patrzyły na to, czy ty masz pieniądze i tak dalej. Weźmie sobie gościa, który nie ma pieniędzy i będzie po prostu z nim sobie latała i ty będziesz w ogóle zaskoczony, dlaczego tak się dzieje. No okej, wyjątek od reguły, ale jak zobaczysz tak dużo dziewczyn, rozumiesz? Dlatego widzisz, nie możesz tak podchodzić do tego zero-jedynkowo, wiesz? Bo widzisz, nikt nigdy nie stworzył, nazwijmy to, księgi, która jest skuteczna w stu procentach e, z każdą kobietą, bo taka księga nigdy po prostu, no, nie powstanie, taka księga, no, nie będzie działała, bo kobieta działa pod wpływem emocji, wiesz? Często mówię, ja często na kobietę patrzę, głęboko patrzę się jej w oczy i tak dalej, jej zachowania, gdzieś tam widzę i tak dalej. Czasem ona nie myśli o tym. Dziewczyna ci może powiedzieć, że nigdy by nie poznała faceta na ulicy i w momencie, gdy ktoś do niej podejdzie, jednego, drugiego, trzeciego spławi, powie, że nie poznaje ludzi na ulicy, aż w końcu podejdzie jakiś tam e, Janusz i po prostu ona się z nim będzie spotykała. Rozumiesz? Bo coś, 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 coś tutaj za, zatrybiło, rozumiesz? To jest właśnie to, dlatego nie możesz, rozumiesz? Nie możesz tak podchodzić zero-jedynkowo, bo widzisz, no każdy, kto bardzo dużo działa z dziewczynami, doskonale wie, że no im bardziej jesteś taki no naturalny, taki w ogóle indywidualny, rozumiesz, to masz ogromną skuteczność. Ty musisz mieć, widząc dziewczynę, idąc do niej, pustkę w głowie, rozumiesz? Pustkę w głowie. Nie, musisz nie wiedzieć, co masz, yy, wiesz co chodzi, co jej powiedzieć. Często jest tak, że ktoś się pyta, ale co jej powiesz? No w sumie jeszcze nie wiem, no nie, jak podejdę, to zobaczę. I wtedy sam, rozumiesz? Czasem jak nagrywałem swoje rozmowy czy coś, to powiem ci, te rozmowy były tak głupie, te po prostu, wiesz, gadki były tak, że po prostu ja sobie myślę, jak, jak to możliwe, że ta dziewczyna dała numer, jak to możliwe, że ta dziewczyna się zaczęła ze mną spotykać, jak to możliwe, że się po prostu stukam z tą dziewczyną, skoro początek był taka amatorka, rozumiecie? Widzicie, bo tu nie chodzi o gadkę, no nie? Tu chodzi o to, jak ja na nią działam. Mogę gadać jakieś tam głupoty, ale będę się patrzył na nią i po prostu ona nawet nie będzie słyszała, co do niej mówię, tylko po prostu się zajmie, no będziemy się patrzyli głęboko na siebie. Naprawdę, często jest tak, że jak ja widzę, co gdzieś tam, wiesz, tak z perspektywy czasu, nie wiem, jakaś dziewczyna, e, na przykład po pewnym czasie e, wchodzę, czy coś tam przesłuchać i tak dalej, e, no to myślę sobie, ja pierniczę, ale słabo, ale amatorka, ale ja z tą dziewczyną się spotykałem, ja z tą dziewczyną gdzieś tam e, Coś zrobiłem i wiecie, o co chodzi. A czasem miałem takie super podejścia, wow, po prostu niesamowite, tutaj tego, dobra, olać to dawaj numer, coś tam tego, dobra, tego. W ogóle takie wow, super, fajnie, no nie? No i co, i nigdy się z tą dziewczyną nie spotkałem. Rozumiecie? Dlatego widzisz, nie można podchodzić e, tak szablonowo, bo szablon nigdy nie będzie istniał. To są tylko zarysy, rozumiesz? To jest tak, jak ktoś ci mówi, narysuj dom. Rozumiesz? Każdy wie, co to jest dom, ale widzisz, to jest zarys, narysuj dom. Narysuj dom i każdy narysuje ten dom inaczej. Rozumiesz? Jeden sobie narysuje jakiś szałas, drugi jakiś tam blok, trzeci jakiś dom jednorodzinny, czwarty narysuje jakąś jaskinię i tak dalej. Powie, że to jest dom. Rozumiecie? Właśnie na tym to polega. W momencie, gdy każdy mówi o tym, że dom to jest taki z dachem, z kominem, dym leci, yy, dwa okna, środek tego i tak dalej, no to widzicie, to jest taki szablon. Dla nie każdego ten dom będzie taki sam. Właśnie o to chodzi, że o wiedzę nabywasz po to, by później stosować to. Dlatego tak często e, może jest tak, że stosujesz moje jakieś e, momenty, triki i one nie działają. No zrobiłem tak jak tego, powiedziałem, że zadzwonię o tej, o tej, nie odebrała. No zrobiłem tak tego, no tego i tak dalej. No zrobiłem tego, no tutaj powiedziałem, żeby tak zrobiła i tak dalej. Ona nie przyszła, no te, rozumiecie? Bo wy po prostu stosujecie e, sposób, który jest nieskalibrowany, rozumiesz? Ty po prostu lejesz benzynę do diesla i później dziwisz się, dlaczego nie jedzie. To jest właśnie to. Trzeba skalibrować. Trzeba skalibrować, rozumiesz? Dziewczyna też widzi, że jesteś taki naturalny, że coś w tobie jest. Dziewczyna wyczuwa, że to jest taki schemat, automat. Widzisz, uwodzenie musi być naturalne, rozumiesz? To musi być taki naturalizm. Im więcej jest naturalizmu w uwodzeniu, tym uwodzenie jest naprawdę skuteczne. Może dziewczyna powie, że tak, szuka takiego, żeby miał pieniędzy, żeby był starszy, że tego i tak dalej. I stary podchodzi do niej e, gościu, który w ogóle jest przeciwieństwem tego, co ona powiedziała, wychwalała i wszystkim mówiła i tak dalej, nawet z wszystkimi takimi się spotykała, a nagle przychodzi gościu, który jest w ogóle totalnym przeciwieństwem, nie ma pieniędzy i tak dalej i ona się po prostu z nim stuka i się z nim zakochała i tak dalej. Stary, większość moich dziewczyn jest bogatsza ode mnie. Gdybym patrzył na to, że muszę być, nie wiem, hipergamiczny czy coś tam, to ja po prostu nigdy w życiu bym żadnej laski nie ogarnął. Ja jestem chłop, chłopak z ulicy, z blokowisk, rozumiesz? A stary poznaje laski gdzieś tam, które mieszkają, wiesz, w domach jednorodzinnych i tak dalej. Że w ogóle Rozumiesz? Bo ja nie patrzę na to. Ogólnie no teraz mój się gdzieś status potrafił, po, poprawił YouTube i tak dalej, no nie. No więc, ale widzisz dalej, jakby to powiedzieć, no nie patrzę na to. Wręcz przeciwnie, jak mam pieniądze, to rozdaję na prawo i na lewo, bo jestem taki nauczony, że tak naprawdę ja nie potrzebuję nie wiadomo ile pieniędzy. Dlatego moje podejście też jest takie, ja widzisz, nie kupuję drogich ciuchów, tylko kupuję takie nowe, ale to nie są markowe i tak dalej. Nie? I zobaczcie, wa- ważne, że, że dobrze się prezentuje, no nie? Widzisz, wyobraź sobie, że idzie super seksowna dziewczyna w leginsach, ale ma taki super tyłek. Czy ty się zastanawiasz nad tym, czy te leginsy kosztowały pięć złotych czy pięć tysięcy? No nie. Po prostu dobrze na niej leżą i po prostu... Tak samo jest i u mnie. U mnie, na mnie dobrze ciuchy leżą, bo na przykład no, kobiety mnie ubierają, no nie? Idę gdzieś tam z nimi i tak dalej, zresztą nauczyły mnie. I widzisz, i kobieta cię dobrze ubierze. Za grosze. Dlatego widzisz, ja uważam, że powinieneś po prostu kalibrować. Okej, fajnie słuchać, no nie, ja uwielbiam też słuchać podcasty i tak dalej, ale ja powiem ci, kalibruję, rozumiesz? Ja kalibruję. Ja po prostu działam pod każdą dziewczynę indywidualnie. Wyobraź sobie, że idziesz do jakiejś firmy, do dentysty czy gdzieś tam i czujesz to, że oni traktują ciebie e, szablonowo. Czasem nawet na stolikach to widać, że stoi kawa, herbata, rozumiem, tak szablonowo, no nie, że w każdy, nic innego nie możesz gdzieś tam. A nagle przychodzisz sobie do, do firmy czy tak dalej, którzy traktują cię indywidualnie. Hej, co lubisz? Może pizzę chcesz? Zamówimy pizzę, może kawę, herbatę, może jakiś sok, no nie? Co lubisz, no nie? Może jakaś zielona herbata, czy coś takiego. I ty myślisz, wow, fajnie, no nie? Zawsze tylko kawa, herbata, a tutaj po prostu pizzę mi dałem. No to poproszę pizzę, no nie? Dobrze, to piętnaście minut zamówię i zaraz będę, poczekamy gdzieś tam na szefa i tak dalej. Rozumiesz? Takie podejście. Czujesz się, że ktoś naprawdę poświęca ci ten czas. Tak samo jest po prostu z uwodzeniem. Kobieta musi czuć, że ty naprawdę poświęcasz jej ten czas, a nie to jest taki schemat. Poznać, przespać się i nara, poznać, przespać się i nara. Im kobieta więcej poznaje facetów, tym jakby to powiedzieć, w tobie dostrzega więcej tych pozytywnych cech. Rozumiesz? Bo zazwyczaj faceci wszyscy, widzisz, słuchają jednego e, podcastu i wszyscy robią to samo, dziewczyny widzą to samo i tacy goście są nudni.
Naprawdę, wyobraź sobie, że dziewczyna miesięcznie z czterema gośćmi wychodzi na jedno spotkanie czy coś, rozumiesz? Chodzi po imprezach, poznaje na imprezie pięciu, dziesięciu gości, z każdym pogada pięć dziesięć minut i ona już widzi, że wszyscy podobnie gadają, rozumiesz? Każdy się przymila, każdy tego, a nagle tutaj e, podchodzi do kogoś, o weź spływaj, nie mam czasu, nie chce mi się z tobą gadać, słyszałem, że jesteś takim szlaufem, odejdź ode mnie, no nie, nie gadaj ze mną, nie gadam ze szlaufami, no nie, tam masz ich pełno. I ona, no nie, no weź przestań, jak ty mnie nazywasz, nie, no co ty robisz, no, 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 no nie, nie, no nie, nie mów tak do mnie, co ty. I ona już zaczyna za nim latać, rozumiesz, bo powiedziałaś jej prawdę, no nie, powiedziałaś jej, co usłyszałeś, nie chcesz z nią gadać. I to nie jest jakaś tam technika, że gdzieś tam zaniżasz jej wartość, powiedziałaś jej prawdę, no nie. I sobie podszedłeś do innej dziewczyny, która jest normalna, a tamta za tobą lata i tak dalej, rozumiesz? I często, często jest tak, że nic nie robiąc, po prostu laska sama ci wchodzi do łóżka wszędzie. Także no mówię, więcej takiej kalibracji, to bym ci powiedział, mniej takich schematów.